Hej, to Ola, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj przychodzę do Was z kilkoma dniami z życia. Właśnie jestem w aucie, gdyż iż, ponieważ wyszłam z dyżuru i biegnę do mojej głównej pracy. Wszystko będzie dobrze, moi drodzy. Standardowo puszczam sobie Wait for Me z Hadestown. Wróciłam! Teraz tak, jakie mamy plany na dziś? Przede wszystkim jestem w trakcie czytania Onyx Storm i chcę do czwartku ją przeczytać, bo nagrywam z tego oddzielny filmik. Do jutra muszę zwrócić też tę książkę, więc myślę, że może od razu ją odwiozę dzisiaj. O czternastej otwierają biblioteki, bo zaczęły się wakajki. I sama nie wiem, czy chcę, jak to chcę ogarnąć. Czy iść pieszo, czy pojechać autem? Poleżeć, poczytać, czy pójść oddać książki do biblioteki? O, to jest pytanie. W piątek będę robić maraton czytelniczy, bo weekend mam zajęty, więc stwierdziłam, że wezmę wolne w pracy i poczytam sobie książki. Dlatego do piątku muszę skończyć Onyx Storm, żeby go nie czytać na maratonie. A, i muszę zrobić bingo na ten maraton, więc może teraz zrobię bingo. To jest ściąga. Tak wygląda przed. A, K. Chcę, żeby nie było pro. Udało się, udało, yes I did it. Wygląda całkiem cute. To mamy odhaczone, wrzucę to zaraz na Reading Buddies. Miśka widzę, że za chwilę wróci do domu. A ja chyba pójdę do tej biblioteki. Myślę, że to ma największy sens. Dobra, lecimy. To jest książka, którą zwracam. Generalnie nie przeszłam za daleko. Mam ją też w e-booku po angielsku, ale najchętniej bym ją kupiła, tylko z jakiegoś powodu kosztuje teraz dwieście złotych używana na O L X-ie. Nie ma jej nigdzie dostępnej. Czekam na dodruk, może będzie trzecie wydanie, bo to jest wydanie drugie. Biorę też portfel, bo pójdziemy do drugiej biblioteki.
I don't wanna call you later. You're tearing my heart up like it's paper, and somehow you turn to a stranger.
Wróciłam, moi drodzy. Nie było lekko, mamy <laughs> dziewiętnastą, czyli nie było mnie prawie dwie godziny. Starałam się zrobić pięć kilometrów spaceru przy okazji. Nie powiem, część przejechałam autobusem, dlatego później wracając zaszłam jeszcze do parku, żeby tak spice things up. No, jedenaście tysięcy kroków. Ogólnie mam takie postanowienie na lipiec, żeby codziennie pokonywać pięć kilometrów, czy to pieszo, czy biegiem, czy jakkolwiek. Ale stwierdziłam, czemu by nie zacząć od poniedziałku. Na dobry początek. Dlatego teraz zmywam makijaż. Użyję wcierki do włosów, bo latem tak sobie wypalam przedziałek i przypominam sobie, że mam mega rzadkie włosy i im jestem starsza, tym mam wrażenie, że tych włosów jest mniej, więc czas o nie zadbać. Kupiłam też Heat Protector w mgiełce, bo mam w olejku. Bla bla. Wypożyczyłam książkę Seven Days in June, to jest książka na maraton, jako wakacyjny romans. Nie wiem, na ile hasło wakacyjny romans pasuje do niej, ale jest to romans i akcja dzieje się latem w Nowym Jorku.
W czerwcu, jak widać. Jest o dwójce pisarzy, więc myślę, że będzie nice, ale o tym porozmawiamy sobie we vlogu z maratonu. Nie wiem, czy to był poprzedni vlog, czy to będzie kolejny. Who knows, not me. Wykąpałam się i użyjemy tej, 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 tej wcierki. Włosy podziel na sekcje i zaaplikuj wcierkę bezpośrednio na skórę głowy, delikatnie wmasuj czubkami palców lub masażerem, pozostaw na co najmniej dwie godziny. Uuu, jak śmiesznie pachnie. To pieprz? Co to ma być? <coughs> Mmm, jakiś cayenne.
Work now, I'm trying to make sure that we're both on the same page.
Mamy piętnaście minut, zanim Miśka zacznie nam przedstawiać swoją magisterkę.
I know you're riding away. Is there room for
Wydaje mi się, że miałam coś więcej zaplanowane, ale nie pamiętam co. Więc na razie tablica prezentuje się tak. Mam dwa wyjazdy, kiedy mam wolne, kiedy mam dyżury. Tutaj postanowienia te pięć kilometrów dziennie, tydzień pisania, kolaże. Ponieważ journaling sam w sobie... Chciałabym być tą dziewczyną, ale nie jestem. <laughs> Więc założyłam zeszyt, ten piękny zeszyt, który kupowałam w którymś vlogu razem z wami. I tutaj chciałabym robić taki miszmasz pisania i kolażowania. Między tymi kolażami chcę sobie zrobić summer bucket list. I tutaj codziennie coś tam pisać, naklejać, zostawiać jakąś pamiątkę. Docelowo chciałabym, żeby te kolaże były z moich zdjęć i fajnie by było, gdyby na koniec, wiecie, taka klamra poetycka, Summer Bucket List zaczyna się zdjęciami z Pinteresta, a gdzieś tam tu będzie się kończyć moimi własnymi zdjęciami. Na TikToku widziałam ziomka, który zrobił habit tracker i chyba go sobie przepiszę. Jedna rzecz warta zapamiętania, z drugiej strony habit tracker i mood tracker. I jeszcze dziewczynę, która robi takie promptsy. Takie bazgroły jestem w stanie stworzyć. Taki kubeczek też właśnie. Wstawię tu zdjęcie. Generalnie fill your cup with positive self-talk. Muszę też kupić taśmę dwustronną, bo robiłam to w pracy i w pracy miałam. A czy to nie wygląda cute? Mega cute.
work now? I'm trying to make sure that we're both on the same page. I don't want it to complicate. I know you're riding away.
Nie udawajmy, nie mam teraz najlepszej długości dokręconych włosów, ale patrzcie, jak się skręciły. Czy wyglądam jak zmokła kura? Tak. Dobra, ostatecznie podkręciłam je lokówką, ale prawda jest taka, że dzisiaj jestem w dziale, w którym muszę mieć związane włosy, więc jest to trochę pic na wodę. Plany na dziś: praca, przygotować obiad, bo wczoraj nie zrobiłam tego mac and cheese, zrobić summer bucket list. Miśka się broni, więc przez większość czasu jej nie będzie, a czekamy z bucket list na nią. Na dwudziestą trzydzieści idę na pilates i muszę poczytać Onyx Storm, bo idzie mi kiepsko, jestem w piętnastu procentach.
I only read the first book in that series.
Czy to jest ta sławna magister farmacji?
I think there are three.
Tak!
Jak się czujesz? Starsza, mądrzejsza. Idziemy świętować, idziemy do Boskiej Włoskiej.
Is there room for us both on the same?
Co będziemy jadły?
Będziemy jadły pizzę wegetariana oraz dwie litrowe margarity truskawkowe.
Find someone who looks at you like that. Po pierwsze, przypomniałam sobie, co jeszcze tutaj miało być. I miałam napisać o tym, że chcę w pełni wykorzystać moją kartę Multisport, czyli dwa razy w tygodniu. Kiedyś, kiedyś, na samym początku miałam wykupione siedem dni w tygodniu, raz dziennie. Nie chodziłam, chodziłam maksymalnie trzy razy w tygodniu zazwyczaj między zero a jeden. Zmieniłam na dwa razy w tygodniu. W czerwcu nie poszłam ani razu. Przez trzydzieści dni nie pojawiłam się na siłowni, więc w tym miesiącu chcę wykorzystać potencjał multisportu w pełni. Dwa razy w tygodniu przez... Ile mamy tych tygodni? Pięć. To powiedziawszy, zastanawiam się, czy nie zrezygnować dzisiaj z pilatesu. Ponieważ jest pierwszego lipca, chciałyśmy z Michaliną zrobić Summer Bucket List. Tygodni jest dziewięć, bo myślimy lipiec, sierpień jako wakajki. I ja myślałam o osiemnastu rzeczach, że było dwa na tydzień. Zarazem osiemnaście to taka byle jaka liczba. Miśka za chwilę musi wychodzić i nie zrobiła ze mną Summer Bucket List, więc chyba zrobimy sami, jak sobie już pójdzie. Bo taka... A, albo nie, albo zaczekamy na nią.
Jeszcze nie wiem, gdzie idę. Ja tak naprawdę dlatego nie wstawałam, bo byłam taka dobra, to zaraz zdecydujemy i przestałyśmy pisać do siebie.
Ja muszę czytać Onyx Storm. Ojejku, Miśka poszła. Ja zrobiłam swój Summer Bucket List, ona swojego oczywiście nie. osiemnaście punktów, ale powiedziała, że nie mogę go spisywać do zeszytu, dopóki ona nie znajdzie chwili, żeby zrobić to ze mną. Poszła świętować z koleżankami swoją obronę i ich obronę, bo już wszystkie się obroniły. Zrezygnowałam z pilatesu, ale przypomniało mi się, że miałam robić pięciokilometrowy spacer. Mam dwadzieścia pięć minut do wyjścia z domu. Jeśli chodzi o plany na dziś, w teorii jestem umówiona z koleżanką, ale napisałam wczoraj wieczorem, jeszcze mi nie odpisała, więc może się też okazać, że pomyliłam tygodnie i chodzi o za tydzień. A jeśli nie widzę się z koleżanką, to wtedy będę dalej czytać Onyx Storm, bo jestem chyba w dwudziestu pięciu procentach, a miałam czytać trzydzieści procent dziennie, żeby dokończyć tę książkę do końca tygodnia, więc chyba ten vlog pojawi się w tę niedzielę, a nie reading vlog. Jakoś będzie. Albo po pracy mamy chwilę dla siebie i wtedy może w końcu przygotuję obiad i pójdę się spotkać z koleżanką. Albo zrobię obiad, zrobimy summer bucket list, pójdziemy na spacer i poczytamy Onyx Storm.
I should've known from the start that you were a waste of an open bar tab.
Jak widzieliście, gotowałam, więc mogłyśmy zamówić żabkę. Miśka kupiła f*** rzeczy, więc nie będę wam pokazywać. Była promocja na Kinder Bueno, więc wzięłam sześć. Wzięłam dwie paczki żelek i wzięłam dwie kolki. Same najpotrzebniejsze rzeczy. Istniała szansa, że wychodzimy i wychodzimy. Więc teraz się poobijam. Poczytam sobie Onyx Storm i pomyślę o moim życiu. A później idziemy nad Wisłę i pewnie dzisiaj więcej nie ogarniemy. I jutro będę się martwić edytowaniem.
On the doormat. There's so much of you that I just can't leave.
Jestem tak strasznie zmęczona. Dzisiaj mamy już czwartek. W związku z tym mamy dzisiaj kilka rzeczy do ogarnięcia. Wybrać się na stretching, na siłkę, pójść do Flying Tiger Copenhagen, mój pięciokilometrowy spacer i pewnie poczytać Onyx Storm. Już się wciągnęłam, już jest dobrze, ale nie będę czytać podczas maratonu, więc chciałabym jak najwięcej ogarnąć dzisiaj. Generalnie to chyba będzie moja go-to fryzura na lato. Wczoraj nie byłam najlepszą vlogerką. Poszłam na plażę, na plaży było super. Odhaczyłam punkt z Summer Bucket List. Zarazem poszłam tam jeszcze raz przez wakacje. I później wróciłam pieszo do domu, więc mój pięciokilometrowy spacer odhaczyłam. Mniej więcej pięcio, to nie były całe, to nie były pełne pięć kilometrów, ale stwierdziłam, nie będę obkrążać domu tylko po to. Chociaż w sumie zanim wyszłam z plaży, to może i było pięć kilometrów, a zaczęłam dopiero jak się rozstałam z koleżanką. Zarazem lipiec trwa od trzech dni i mnie już bolą stopy <laughs> od chodzenia w tym gorącu. Albo powinnam zakładać buty do biegania, do chodzenia. Może się wydawać, że przegięłam, ale on się wpije w usta i wtedy trochę to zmyję. Wróciłam z pracy, jest trzydzieści pięć stopni, więc od razu zmywam make-up. I jak będzie dalej tak gorąco, to chyba na siłowni pochodzę po bieżni te pięć kilometrów. A jak już będzie chłodniej, bo już będzie wieczór, no to wybierzemy się na spacer.
Peps. Powiem wam szczerze, nie chce mi się.
Mamy dziewiętnastą, za pół godziny mam rozciąganie, ale muszę iść do sklepu, więc w sumie chyba to mnie zmotywuje do wyjścia.
Zrobiłam sobie spacer mini przez park po Biedronkę do domu, więc teraz czas na szybki haul. Ekologiczne jajka, nie było żadnych innych. Pizka. Tym razem ten makaron tego samego przepisu. Żelki. Chleb nie wiem do końca do czego. Może do jajek, może do serek. Kupię ser, bo na razie go nie kupiłam. I energetyk, bo jutro jest... Co? Maraton czytelniczy. Teraz ogarnę trochę mieszkanie i w sumie będę kładła się spać.
Oh, why, oh, why, oh, why would I, would I?
I to chyba tyle. Wykąpałam się, założyłam płytkę retencyjną, jestem gotowa do snu. Poczytam jeszcze trochę Onyx Storm, ale ponieważ jutro jest maraton czytelniczy, to będę musiała wstać wcześnie rano, jeszcze nie wiem o której. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się następnym razem. Buziaczki.